Let the darkness take control.
Siemanko, cześć wszystkim, z tej strony Sajmon! Witam was na kanale Sajmon 12! Jest z nami Domi! Witam i Simon się przywita, to jest Sajmon. Cześć, Sajmon! O, gramy sobie w minigry dzisiaj.
Laser gun! Znowu?
O co chodzi tutaj?
Żeby się bić!
A, ja cię biję. Co mnie uderzyło?
No bo...
A ja w kogo mam strzelać? W to? O, zabiłem kogoś.
Zabijemy kogoś. Trzeba... Au.
Kurde, ale ktoś mnie zabił. Ale zabiłem jedną osobę. A my jesteśmy razem też, nie?
A ty jesteś jaki? A nie, to jest każdy przeciwko sobie.
A. Tak? Myślałem, że nie.
No. Strzeliłeś we mnie?
Tak.
Dlaczego nie strzelaj we mnie? O, widzę cię, gościu. Kurde.
Dobra, zabiłem ją. A, każdy przeciw sobie, to. Kurde, zabił mnie ktoś. Muszę go zabić.
Bij się z prosem! Pros versus pros! Zabiłem go! Siema! Ej, dobra, dawaj tego, dawaj tego! Nie!
Dobra, w niego strzeliłem.
Też siebie!
Co?
Zabiłem kogoś! Tatę cię zabił!
Zabiłeś mnie? O ty!
Nie, to tamten gościu! Zabrania zabijać ludzi.
Kurde, pros mnie załatwił.
No. O. Jestem!
Nie ma ci, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Hej, Simon.
Ja mam 13 już wygranych, a ty masz tylko 10.
Gdzie on jest? Tu jest gdzie? O.
Uuu, dlaczego wiemy, co to jest.
Kręgle!
W jakie kuźwa kręgle. Znaczy family friendly, family friendly.
Tryb family friendly wyłączono w salonie. O, jesteśmy razem!
O dobra, musimy razem sobie przerzucać. Jesteśmy razem w pace. Co mi tu wyskoczyło na łeb?
No dobra.
O już! Szybko wyrzucaj to! Dawajcie. No kurde! Typów nam kurde stoją. Dawaj! Rzucaj to!
Gówno jest się psuć.
Z tyłu jest mega dużo.
O kurde.
Podrzucamy je do przodu. No i wywalamy.
Dobra.
Tam do nich.
Przegramy to, kurde.
Jakby mamy kurde awczących w drużynie, no to na pewno przegramy. O dobra, ogarnęli się nasi ludzie. Na sam koniec to najważniejsze. Teraz oni mają więcej, mają więcej, szybko. Dobra, wszyscy ludzie się ogarnęli. Ja tu z tyłu, ty idź z przodu.
Dobra.
Wygraliśmy? Wygraliśmy!
Dobra.
Jesteśmy prosami, nie?
Tak.
A jak śmiesznie wyglądam?
Freeze. Freeze.
Czuję się jak król, ty sam jesteś panie.
Bombastic bass.
A ty wybieraj.
Ja.
Na pewno. A co się tam robi? Bo, chyba bomby będą spadać.
Nie wiem.
Gdzie jesteś?
Ty gdzie jesteś?
Nie wiem.
Ja jestem tu.
A ja ciebie nie widzę.
Co ja mam robić? Co ja mam robić?
O, musi tam iść, gdzie nie ma bomb. A nie, to trzeba coś innego.
Ja nie wiem, kurde, o co chodzi. A ty?
Trzeba po prostu odpychać. A wiem, o co chodzi.
A ty jesteś niebieski?
Tak. O, ty zawsze jesteś czerwony. Musicie przegrać!
Nie. Czwarty level biłem. Wygrałem. Wy przegrałeś. Miałeś nubków dużo. I czwarty level biłem, dobra.
Ja też mam czwarty level, tylko że mam o dwa wygrane. Więcej.
Ale ty wcześniej biłeś czwarty level.
Bo ja jestem pro.
Ta, na pewno.
A ty jesteś noob.
Ty jesteś noob.
Ty jesteś.
Ty jesteś noob.
Mam nadzieję, że będziemy w przeciwnych drużynach, bo chcę cię zabić.
Ja nie wiem, o co chodzi. A, chyba sobie malować. Tak. O, co to jest? Matejko się bawimy? Matejka. Ej, Simon, Ja nie wiem.
A co rysujesz?
Matejka się bawimy.
Co? Co może? <gasps> Jak najwięcej było jednego.
Nie wiem, żeby było jak najwięcej.
Ja nie wiem, o co chodzi w tym.
Wiem, o co chodzi.
Tak.
A nie! Wiem jednak, o co chodzi.
Nie wiem, ja robię cokolwiek.
Nie, za późno się skumałem. Kurde. To trzeba było przerysować z tablicy.
No właśnie ja tak robiłem. Tylko nie skończyłem.
Ja też nie skończyłem.
Za wolny, za dużo, za mały czas.
A ja się za późno skapnąłem.
Ja od razu wiedziałem. Tylko kurde ostatni mi zostały te kwadraciki 3.
Ją zagrodzić!
Co to o co chodzi w tym? Bowling Buster.
Co? Jesteś czerwony, jak zwykle.
<laughs> Życie. A ty?
A ja jestem ja!
A w zbijaka się bawimy! Ty jesteś matką w zbijaku jak jest zawsze. Wiesz? Bawimy się w zbijaka, ty zbijasz ludzi. Jako...
Chodź tu! Kurde, nie kręcę się.
W matkę się bawi, ty... Ale akurat ty jesteś matką? To zbieg okoliczności. W zbijaka się...
Kurde, prawie!
W zbijaka się bawimy. Musisz zbić wszystkich, żeby zdobyć punkt chyba, ty. A my musimy uniknąć.
Zbiłem!
Mnie nie. Ale kulą do kręgli to nigdy nie...
Zwaliłem. Ej, no zbiłem! Zbiłem tamtego!
Kulą do kręgli to nigdy nie widziałem, żeby ktoś zbił.
Siema!
Mnie nie zbiłeś.
Zbiłem, ale zbiłem.
Zabiłeś jedną osobę.
Ale zabiłem dwie! Wcześniej.
A o kolejną załatwiłeś. Prosto załatwiłeś.
A co, kuźwa?
Ja tam unikam. O, prawie kolejną załatwiłeś. Ośmiornicę załatwiłeś prawie. Ty kurde, nie. Z kulą do kręgi zbijaka grać nigdy nie widziałem. Dałem...
No wy macie łatwiej!
<laughs> Załatwiłeś jedną kolejną osobę.
Nice one! Hej, ja też mam!
Ja też mam. Ja przeżyłem, a tamte nubki przegrały.
No co, kuźwa? Co? Co? Taki chujek jesteś? Taki, już jesteś duży, to co? To jesteś lepszy, co?
Ale nie graliśmy się, to fajne to jest, co? Ale akurat ty matką byłeś, ja pierdolę. Zawsze w podstawówce graliśmy w bijaka.
Szanówko? No ja też gram.
I w gimnazjum też grać.
O kurde!
O, co to jest? Ty jesteś ze mną? Tak jesteś.
Chodzimy, ja chodzę za tobą, bo wiem, że tu...
Ale o co chodzi?
O, chyba widzę nasz problem.
Jaki?
Musimy utrzymać się na platformie.
O kurde! To jest... O, nie, nie, nie! To jest potwór z Loch Ness. Zobaczmy, jak sobie poradzi.
A jak da się... Ale ja nie wiedziałem, że da się spektatować.
Potwór z Loch Ness to jest jakiś lodowy. O, nie spadnie, spadnie. Nie spadło. Jedyna przetrwała.
Spadnie.
To jest trudne. Nie. Ej, jakaś proska chyba w tym. Jaka jedyna została?
No w końcu spadła. Co?
Nie. Ej, ona cheatuje? A nie zginęła w końcu. Ale trudne to było. Dawajcie coś nowego.
A tutaj można kupić coś u mnie.
<laughs>
Ej, to chcę kupić coś od Freeza.
Co nam sprzedaje z Frizolusek? Pingwiny!
Nie, gówno.
<laughs> Wiecie, równo. Teraz kompaktor Kres.
Co?
No takie co?
O co chodzi?
Nie.
Zobacz! To jest Lemon Demon! Z... Lemon Demon.
Gdzie?
Trzeba wejść w te kółka.
Co jest to?
Wyszłem! Wyszłem!
Ała, nie krzycz mi do ucha.
Lemon Demon. Przecież ja weszłem do tego, nie zaliczyło mi to gówno. Rozumiesz?
A ja nie wszedłem.
Bo to trzeba było przejść, bo wiedziałem, że inni ludzie tak robią. Lemon Demon. Grał z nami Lemon Demon.
Zaprosiłem 3 osoby do znajomych. Może zaproszę to. Imię zaprosić.
Cerebex. Zobacz, ja mam napis nad głową. I mam burgera.
A, dobra.
Chcesz burgera? Masz.
Widzisz, na to kołowy burger. No bo demon.
Co to? To o co chodzi w tym?
Ja chodzę za Lemonem demonem.
A o co chodzi w tym?
Nie wiem. Ja się nie ruszam. Mój lemon demon.
O, Grisek zaprosił mnie do znajomych.
Mnie też, zapraszam.
Ci ten Lemon Demon.
Lemon demon, no właśnie, on jest ze FNAFa.
O co chodzi? A coś się tłuc? Nie. O co chodzi? Coś mnie bije.
To jest chyba jeden gościu ma miecz, tak!
A, o to chodzi.
Że kilku gości ma miecz.
O, goni, goni. Ja nie mam, a ty masz?
Nie mam.
Kurde, akurat my nie mamy. Muszę przeżyć.
Mam Lemon Demon i ja jestem Lemonem Demonem.
Muszę przeżyć. Muszę przeżyć. O nie. Kurde, nie, zabiję.
Widzę cię, a ja jestem na dachu.
No i mam znajomych Griska.
A ja też go mam z nami.
Jestem na dachu.
O, tu można, tu się respią bronie.
Tak?
No. Kurde, jakiś szkielet mnie zabił.
Kurde, nie.
Ciebie też zabił.
Nie.
Co? Co jest?
Co?
Przetrwałeś!
O.
Jaki prawie ci zaliczyło?
Nie. Dobra, mam znajomy teraz Griska, dobra.
Ale nadal wygrywam. O, ja to znam. Na to byłem dobry i już tutaj wiem, o co chodzi. Ty będzie bieg z przeszkodami.
No wiem, przecież mieliśmy już to, graliśmy w to.
No tak na live'ie.
No tak.
No i możecie wpaść na live 24K live,
Ja też znam, ja też znam to. O, już wyszedł Lemon Demon.
Szkoda.
Przyszedł tylko zaprosić na znajomych.
Na razie jest easy. O, jedna się potknęła.
Ale jak wyprzedziła tamto.
Ja za nim biegnę.
Ja też.
Dobra, udało się.
Dobra.
Jestem szybszy od ciebie.
Nie jesteś.
Jestem szybszy od ciebie.
Nie.
Tak. Oj, biegniemy razem. W tym samym tempie. O, dobra, wywaliła się tamta.
No ty masz 15, ja mam 16.
No.
Ej, team? Team?
Team.
Dobrze. Teraz już się nie bijemy.
Ile mam minut? 15.
Masz burgerka za to. Widzisz?
Destroy the statue.
Team?
Team.
Jak ty wiesz, co się robi, to mi mówisz.
Dobra.
A jak ja widzę, to ja tobie też mówię. O, jesteśmy razem! Musimy rozwalić ich statuę?
Tak, musimy rozwalić statuę.
Co?
Mam miecze.
Ale musimy podbijać!
No tak.
Kurde, zabił mnie. O, respimy się.
Kurde.
Ja to widzę. Zabiłem.
Idę po rakietkę tamtą na górze. My mamy rakiety, dwie, a oni mają jedną.
Co? Tylko oni tam to przyjęli.
My mamy dwie, a oni mają jedną. Idę przejąć. O, przejęliśmy trzecią, dobra. Dobra, mamy trzecią rakietkę.
Ja lecę na środek, bo on przyjmuje.
Wynaka dziadu śmierdzący.
Zabijamy!
Ciachamy! Babę.
A ja chcę ich zaatakować.
Dobra, idę.
O dobra, pięknie!
Kurde, zabili mnie.
Podbija. Zuzia. Zuza. Pięknie.
Oni przegrają.
No bank przegrają. My mamy wszystkie trzy rakietki.
Nuby. Armaty.
Great job.
Wygraliśmy. Nuby przegrały.
S. No i teraz tak możemy ciągle wygrywać. No i jesteśmy praktycznie na tym samym poziomie.
Tak.
Ja sobie też coś kupię.
Nie.
Ja sobie kupię hamburgerka.
Laser shooting.
Hamburger. Cheeseburger. Co to jeszcze robić, wiesz?
Nie.
Dobra, to ja udaję mistrza. To masz największego farta, więc lecę za tobą. Dobra, lub mi to... O, dobra! A, dostałeś.
Ale tylko z jednej strony, no? Tak.
Tak, z jednej strony.
To dobrze.
O, tym razem było dwa. Znowu. Tylko masz się coś zmieni. O. Dobra, nie dostałem jeszcze za ani jednego obrażenia.
Dobra.
To leci coraz szybciej.
No.